Cześć, dzień dobry. Dzisiaj wykonamy sobie obliczenia dowodzące wzrostu rezystancji żarówki wolframowej w punkcie R1, czyli w rezystancji spoczynkowej żarówki w stanie beznapięciowej, bez podłączonego zasilania w stosunku do rezystancji żarnika żarówki wolframowej w stanie napięciowym, w stanie podłączonego zasilania. Oczywiście częściowo będziemy wykonywać pomiary, a częściowo wykażemy to empirycznie, obliczeniami matematycznymi według wzorów fizycznych, no, ponieważ na podstawie mojej wiedzy, którą posiadam, wynika to też oczywiście z instrukcji multimetrów i mierników cęgowych, nie możemy wykonać w stanie napięciowym podłączonego zasilania pomiarów rezystancji. Odbiornikiem w tym doświadczeniu będzie, w formie oczywiście mówię to ciekawostki, oprawa stołowa marki Polam Wieliczka, wyprodukowanej w roku 1984 o mocy 40 W. Tu jeszcze widzimy znak drugiej klasy ochronności i o wartości napięcia sieciowego prądu przemiennego 220 V. Oczywiście ta wartość jest inna w stosunku do współczesnej wartości napięcia sieciowego. Jest to wartość z poprzedniej epoki. Także widzimy tutaj, że będzie odbiornikiem naszej żarówki wolframowej, można rzec, obiekt historyczny. Tak jak już też pokazywałem i tłumaczyłem w poprzednich filmach, wartość rezystancji żarówki w stanie beznapięciowym, w stanie spoczynkowym wynosi około 100 ohmów. Zobaczmy sobie jeszcze raz ten pomiar. Widzimy, że jest to, następują wahania, ale między 98 a 100 ohmów. Teraz podłączymy sobie żarówkę do oprawy. Włączymy zasilanie.
Widzimy, żarówka świeci się. Od razu zaznaczam, że makroskopowo zmysłami możemy ocenić gwałtowny wzrost rezystancji żarówki wolframowej 40W w ten sposób, że następuje emisja cieplna, nagrzewanie się gwałtowne takiej żarówki w ciągu minuty, dwóch i do tego stopnia, że ciężko gołymi rękami dotknąć takiej żarówki. Wyłączamy zasilanie dla bezpieczeństwa. Od razu zaznaczam, że nie wykonamy pomiaru natężenia prądu, ponieważ jak widzimy, przewód zasilający składa się z dwóch żył, fazowej i neutralnej, i w takim stanie nie jesteśmy wykonać skutecznie pomiaru natężenia prądu miernikiem cęgowym. Ale za to możemy sobie też do wielkości, do wzorów zmierzyć, wykonać pomiar napięcia sieciowego. To też uczynię. O, widzicie, mamy 243 nawet wolty prądu przemiennego AC. Także tam mamy tolerancję oczywiście plus minus 10% od 230 V wartości skutecznej prądu przemiennego sieciowego napięcia. Także zobaczmy, co tu mamy napisane, jakie wyliczenia. Wychodzimy ze wzoru na moc odbiornika tej oprawy żarówkowej. Przekształcamy sobie z wzoru na moc natężenie prądu. Podstawiamy z tabliczki znamionowej wartość mocy 40 W. No i prąd, jak już teraz, przepraszam, napięcie sieciowe, jak wykazałem, wynosi około 240 V. Podstawiamy do wzoru 40 W przez 240 V, co nam daje wartość Natężenia prądu około 16 setnych ampera i podstawiamy do prawa Ohma, czyli do wzoru na prawo Ohma i równa się, czyli wartość natężenia równa się napięcie przez wartość rezystancji. W szkole uczniowie mówią kolokwialnie dla lepszego zapamiętania ułan na rowerze. I wartość wyjściowa rezystancji żarnika wolframowego w stanie podanego zasilania wynosi, wyliczamy sobie z prawa Ohma rezystancję, napięcie przez natężenie 240 V przez 0,16 A, co nam daje wynik 1500 ohmów, czyli jak widzimy 100 ohmów wartość żarówki w stanie spoczynkowym i 1500 ohmów wartość rezystancji żarówki w stanie podanego napięcia, czyli nastąpił wzrost aż 15-krotny rezystancji żarówki wolframowej. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.